Śpiew przed odsłonięciem. Witaj, Królowo, czysta dziewico. Tyś najpiękniejsza z tej ziemi cór. Bądź pozdrowiona i wysławiona od nas swych dzieci, o Maryjo. Przy zasłonięciu. Żegnamy Cię, Matko Boska, w Kijanach uwielbiona, o Królowo nieba, ziemi. Bądź godnie od nas czczona. Żegnamy Cię teraz, gdy już odejść mamy. Błogosław nas, Matko miła, bo nadeszła już odejścia chwila, o Maryjo Kijańska.